Dam radę?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, tylko jak tam wjechać?
O tutaj.
Tak?
Musiał, no. Musisz cofnąć. Cofaj, ciofaj, ciofaj. Ciofaj i dawaj.
Tak?
No, próbuj.
<clears throat> Dobra.
Probieren.
Wiesz co, trzeba ten, włączę napęd na cztery koła, bo kurka wodna. Damy radę?
No, nie wiem, dzióbek. To ty wiesz. To twoja fura.
Uwaga. <laughs> Ale numer. <laughs> Tak.
O, tylko uważaj, żebyś... O! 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 Może dalej piechotą idźmy. Jak ludzie wjeżdżają, to i my jakoś może, kurde, wjedziemy, co?
Nie, koła się ślizgają.
To nie.
Nie, koniec. <laughs>
To co, idziemy? Pod górę zobaczyć? Ja idę.
Ale cześć kochani, coś wam powiem.
Ja idę, idę, idę zobaczyć.
<clears throat> Coś wam powiem, okej, okej. Dobra, kurde. <laughs> Chcieliśmy wjechać.
Paluchem, brzydaluchem, oczywiście. Przykryłam kamerkę, ale ja bym nie była sobą, gdybym nie poszła i nie zobaczyła. Szybko, szybko, szybko. To jest Roztocze. Piękne, wspaniałe, które kocham. Po co góry i inne bzdury? O, bolą mnie nogi. O, kondychę trzeba mieć. No, mam nadzieję, że kurde, będzie warto. O, kotki złote.
O ja pitole. O, zabrakło mi tchu. Nie, tam już dalej nie pójdziemy. Jest dużo zjazdów, rozjazdów, pola. Tam przypuszczam, że można z innej strony wjechać. A my wracamy. Chcę wam pokazać coś pięknego. Jak jest wysoko. Jak to wszystko jest piękne. O, proszę, zobaczcie. O, zobaczcie, jak jesteśmy wysoko, jak samochód jest malutki w porównaniu z tym, gdzie jestem. Tam jest Tadeusz. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I to jest nasze Roztocze. Piękne, urocze Roztocze.
O właśnie, zatrzymajmy się, rozejrzyjmy się. Słychać Tadeusza, jak nagrywa na swój kanał. Życie od nowa. Zapraszam. Jest bardzo stromo, jak widać. Bardzo, bardzo. O proszę, tak auta wyglądają. Praktycznie jak na stoku narciarskim. Tam widać Tadeusza, który sobie nagrywa materiał. A my zeszliśmy z tej góry. O właśnie. No jeszcze mamy spory kawałek do zejść. Zapach trawy niesamowity.
Hej! Jest Tadzinek. O, nagrywa, już jestem blisko. Muszę rozłączyć, zakończyć filmik. Wycieczka była fajna, ciekawa. Było super. Zapraszam na kanał Kruszynka od nowa, Życie od nowa. Hej, pa!